Już się też po sekundzie włączałem nowy film. O, tutaj piach ten został. Wczorajszy, bo wczoraj też śnieg padał, ale wczoraj to tak samo, taki malutki pruszył. Na wieczór padało, lampy się zaświeciły, padał śnieg, ale wczoraj miałem ten kamerę rozładowaną, nie miałem jak nagrać. Ale chmura, ja nie wierzę. Ale do nas nie przyjdzie, wiatr z północy wieje. Ale szkoda chmury, bo bardzo czarna ta chmura, czyli gdzieś dopiero musi ładnie sypać, bo to jest śnieżna chmura i czarna bardzo. Oj, gdzieś ładnie sypie. A u nas gołębie. Pa jest. Pa, pa. I siedzi cham na drucie i się położył. A tutaj jeszcze trzech gdzieś tutaj widziałem. Gdzie to? A gdzie te dwa są? Jeden cham na drucie, a drugi cham gdzieś tu na gałązce. Nie wiem, może poleciał, ale jeden cham tu został. Patrzcie, na drucie tego naszego prądu. Kurde, że nam zwarcie nie zrobił. Ja nie wierzę, to jest różnica, patrzcie, tutaj tak ładnie wszystko, a patrzcie tu. Dy, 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 dym. Ja nie wierzę, ładna chmura jak nic. Taka czarna, patrzcie, tutaj ładnie wszystko jasno, a tutaj dy, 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 dym. Ja nie wierzę. Tak nie. Kot, kot, kot ucieka. No jeszcze cham śpiewa. <laughs> A to wszystko przyroda. Pa, pa, pa. Gdzie? A, na kota idzie pies. Okej, okej. Może jeszcze przyjdzie do nas ta chmura, ale wątpię. Wiatr z północy wieje. Na dom pokazuje. No wiatr z północy wieje i koniec. I nic z tego. Pada śnieg. O, patrz, teraz coś mocniej. Teraz coś mocniej pada. No, trochę się rozpadało. Bo ta czarna się zmieszała z tymi białymi. A, i na to. Ta czarna się zmieszała. Ta dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Pa, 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 jak teraz sypie. No się pomieszało z tą czarną chmurą i tą białą. Się pomieszało wszystko.
O, Jezus! Może lepiej zamknę te okno, bo jest silny wiatr i patrzcie, i je tak zamyka, żeby się te no nie stłukło. Patrzcie, jak teraz sypie, patrz! Się rozmieszało, zmieszało się wszystko. No teraz to kompletnie pada. Ale to tylko pruszące, ale to cały czas pruszy ten śnieg, to jest pruszący śnieg. Ale dużo spada tego śniegu. Ale pruszący śnieg zawsze dobre i to. Ej, ale patrzcie! Słuchajcie, ta chmura chyba idzie do nas. Patrzcie już. Ona jest nad nami już. Czekajcie, wezmę. Ona już jest nad nami, ta czarna. Tak, już ten początek jest nad nami. I wiem, czemu tak pada. Na razie ten pruszący. Patrzcie, jak konwekcyjne opady się zrobiły. O, patrz. Coś będzie jednak. Patrzcie, patrzcie, co się robi. Pa, rozsypało się. Pa. Pa, ja myślałam, że nic z tego nie będzie, a tu jest coś. Coś w tym tkwi. Jezus Maria, wszystko na mnie leci. Papa, jak się biało teraz zrobiło. Ja nie wierzę. Papa, jak się sypie. Ja nie wierzę. Pa, jak sypie. Bielusieńko się zrobiło. A tam na Starachowicach Starachowic nie widać, bo sypie kompletnie na Starachowicach. A tutaj tylko pruszę, ale też nieźle, bo już są konwekcyjne opady. Konwekcja zawsze dobre i to. A teraz jest tylko nad nami tylko takie coś. Ale pada cały czas dalej. Biki zasypany śniegiem padającym w tej chwili. Słuchajcie, byłem w domu, na dworze już jest 0 stopni, wyobrażacie to sobie? Przez tą śnieżycę, znaczy nie śnieżycę, ale pruszący śnieg konwekcyjny spadło do 0 stopni. Ja nie wierzę, patrzcie. A, teraz tam wszystko idzie. No, wszystko, no wiatr wieje z północy i niestety. Tak to by przyszła chmura cała do nas, by jeszcze mocniej by sypało. Teraz już trochę słabiej, ale jeszcze pada sobie tak.
Ale tam cały czas sypie. No ale już odchodzi. Już odejdzie już niebo. Patrzcie, tu już są normalne chmury. Skąd co wieje wiatr z północy, to te chmury tam są. No to już słabe, już bezopadowe, to już nic. Zaraz będzie zakończyć. Tylko pójdę na górę. Już idę do domu sobie. No. Już prawie wszystko widać, jak to nie było Starachowic widać. Śnieg przestał padać. Ale patrzcie, już kolejne jeszcze chmury idą. Czarne takie, no. Bo będzie jeszcze padać śnieg. Dobra, kończę. Dzisiaj śnieżny dzień jest po prostu.